Witam serdecznie. Jeżeli ktoś ma auto ośmio-dziewięcioletnie lub starsze, może mieć sytuację, kiedy podczas spokojnej jazdy auto traci moc. W związku z czym redukujemy bieg, dodajemy gazu, auto dalej traci moc. Znowu redukujemy, na chwilę przyspiesza, ale traci nadal. W związku z czym musimy udać się na pobocze, aby sprawdzić, co się dzieje. Redukujemy jeszcze bardziej, żeby nie być zawali drogą. No i na poboczu okazuje się, że silnik pracuje równomiernie, wszystko jest w porządku, olej silnikowy ok. Możemy zobaczyć, co z filtrem powietrza, bo może jest zapchany i mieszanka jest uboga w powietrze. W warsztacie mogą nam powiedzieć przez telefon, na przykład, żeby użyć dodatków do benzyny, które wyczyszczą przewód, system paliwowy. Możemy również udać się do sklepu i zakupić specjalny preparat do czyszczenia wtryskiwaczy. W warsztacie będzie on naprawdę drogi, a zwykły taki z supermarketu ma te same właściwości i kosztuje mniej więcej jedną trzecią ceny albo i mniej. Kolejna rzecz, jeżeli to nie zadziałało, udajemy się na warsztat, gdzie rozbiorą nam auto i sprawdzą hamulce, ponieważ auto traciło moc. Tu ważna uwaga, sprawdzamy, czy jeżeli wrzucimy luz, również auto traci moc, ponieważ na luzie mm, silnik nie powinien nic hamować. Jeżeli na luzie auto traci moc, to znaczy, że są hamulce. Jeżeli damy się warsztatowi, to nam wymienią klocki, wymienią nam tarcze, zapłacimy kilkaset albo nawet tysiąc kilkaset złotych, a tak naprawdę poprośmy, aby nam wymienili przewód hamulcowy elastyczny za kilkaset złotych i bardzo często okaże się, że wymiana tego przewodu za kilkaset złotych, wymiana będzie kosztowała kilkadziesiąt, oszczędzi nam naprawdę dużo poważniejszych wydatków na tarcze i klocki hamulcowe. A dlaczego ten przewód? Ponieważ po ośmiu dziewięciu latach obrasta w rdzę i blokuje odpływ z powrotem płynu hamulcowego. Jeżeli już mamy stary płyn hamulcowy, to wymieńmy płyn hamulcowy, wymieńmy te elastyczne przewody, a może się okazać, że wymiana tarcz i klocków będzie niepotrzebna. Ja mam nowe tarcze, nowe klocki wszędzie, jestem uboższy o dobrych kilkasetek i tysiący, a już jestem mądrzejszy, w związku z czym polecam poprosić warsztat o wymianę tej drobnej rzeczy.